Witam, witam serdecznie, moi drodzy. Zaczęłam już transmisję troszeczkę wcześniej. Przed czasem. Kasia Gruchała dostaje ode mnie pytanko. <laughs> Jaka fajna nazwa ABCD też dostaje ode mnie pytanko. I Moniczka, która się teraz pojawiła, też dostaje pytanko. Nie wiem, która. Moi drodzy, dzisiaj bardzo ważny dzień, taki piękny energetycznie, tak jakby wszystkie drogi energetyczne się rozplątywały i ta energia płynie w takiej fajnej, dobrej energii, ale też otwiera nowe rzeczy. To nie będzie długa transmisja, od razu Wam mówię, a mam dla Was cudowne karty anielskie, ale nim przejdę do tych kart, to chciałabym tak troszeczkę Wam opowiedzieć, o co dzisiaj pytacie. Dzisiaj pytacie, zamawiacie tak horoskopy na styczeń. Można zamówić horoskop w krótkiej wersji długiej. Długiej to jest tydzień po tygodniu. Plus przekazy i plus inne jeszcze rzeczy. Możecie zamówić horoskop w wersji krótkiej. Zamawiacie analizy związku. Co dalej zamawiacie? Zamawiacie też dzisiaj swój horoskop związany z waszą karierą, z biznesem też. Też dzisiaj dużo było takich pytań, dlaczego nie idzie mi biznes? Biznes czy finanse to jest energia, moi drodzy. Jeżeli nie udrażniamy naszego przepływu w ogóle, czy finansów, czy nie dbamy o swoją energię, to tworzą się, <laughs> ja to nazywam takie supełki energetyczne. Nie ma znaczenia, czy wam padnie Facebook, czy wam się dom zawali, czy coś się innego stanie. My wstajemy i idziemy. Po prostu rzeczy się dzieją, ale energia. Jeżeli energia finansów, czy energia obfitości, czy energia miłości, czy dobrych ludzi nie wpływa do was, to znaczy, że wy sobie blokujecie. Bardzo ważny jest mindset i czucie emocji. To jest bardzo ważne, praca nad sobą. Codzienna praca nad sobą to jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest też takie odłączenie się od tego chaosu, od tego, co się dzieje, takiego karmienia się negatywnymi rzeczami, negatywnymi informacjami, dbanie o swoją energię, o naturę, o to, co jest dla nas ważne. Im mamy lepszą energię, im jest lepszy, ja to nazywam przepływ energii. Im więcej doświadcza nasza dusza, tym jest lepiej. Tym lepiej wpływamy na inne osoby, na otoczenie. Dlatego warto się czasami wyłączyć, warto pójść w taką ciszę, w takie milczenie i po prostu też spojrzeć w innej perspektywy na swoje życie.
Mój tymczasowy Facebook, Anila Ben Taleb, już nie będę mówiła całej historii. Anioły pracują nad tym, żeby przewrócić, czy będzie przewrócony, czy nie. Jest mi to obojętne. W każdym bądź razie szkoda tylko zdjęć, ale nieważne. Tymczasowy Facebook Anila Ben Taleb. Zapraszam Was na codzienne transmisje ranne i wieczorne. Tutaj na YouTubie i na Instagramie, ponieważ jeszcze nie mogę odpalić Facebooka, bo trzeba mieć Facebook chyba 60 dni, żeby móc odpalić transmisję. A dzisiaj mam dla Was cudowne karty anielskie. To będzie krótka transmisja, gdyż mam bardzo dużo też pracy, jeszcze rozmowy z Wami i w ogóle, więc przy takim cudownym święcie dzisiaj i przy trójce. Trójka to jest moja ulubiona też liczba i to jest komunikacja. Zawsze rzeczy się dzieją po trzy. Daję Wam dzisiaj cudowne karty anielskie. Kto chce kartę, to pisze serduszko. I mam dla Was, pamiętajcie, że mam konkurs. Dzisiejszy konkurs dzisiejszego dnia wygrała pani Krystynka, wczoraj Madzia. Czekam na Wasze opisy Waszych spotkań z aniołami. I z tych Waszych opisów, już dzisiaj przyszło ich sporo, wybiorę specjalny prezent główny w piątek, a codziennie też Wam wybieram nagrody, więc zapraszam Was serdecznie do kontaktu jak najbardziej. No i dzisiaj oczywiście zamawiacie też reiki jak najbardziej, więc zapraszam Was serdecznie. Kogo my tutaj mamy? Mam cudowne karty, które pracują dzisiaj dla mnie, aniołowie też i przyprowadzają takich cudownych klientów. Renia Kozłowska, więcej śpiewu, więcej radości, więcej takiego spokoju też przede wszystkim w tej dobrej energii. Pani Krystynka Józefiak, bezpieczeństwo i spokój. Pracuj nad swoim bezpieczeństwem, spokojem przede wszystkim, stabilizacją. Kiedy mamy spokojną energię, kiedy ta nasza wibracja się powiększa, kiedy pracujemy nad sobą, ona się powiększa, nic nie jest nam w stanie tego zakłócić. Bądźmy czasami jak góra, góra, która chłonie światło, która jest połączona ze źródłem, która daje niesamowite wsparcie. Kasiula 39, odcinamy, ale też udrażniamy. Piękna karta otwartego serca, cudownej energii, wspaniałych, wspaniałych tutaj wibracji. Marlena EL. Piękna karta pracy z naturą, połączenia z naturą, tego przepływu, tego, co się pokazuje w takiej fajnej energii. Barbara F. A jutro mamy transmisję 8:45 na YouTubie, a potem <laughs> przejdę na Instagrama, albo najpierw zacznę na Instagramie, a potem przejdę na YouTube'a, więc szukajcie mnie i tutaj, i tutaj.
Barbara F. Piękna energia, otwartego serca, duszy. Widać, że jesteś taką bardzo wrażliwą istotą i taką tkliwą i tutaj piękny kolor, takiego właśnie spokoju, takiego wsparcia, takiej energii. Daria Gutka, nie znam, nowa osoba chyba. Właśnie aniołowie dają ci znaki, ale też słuchaj tego głosu właśnie swojej duszy, aniołów, tego, co jest bardzo ważne, tego, co daje tobie taką cudowną energię, takiego wspaniałego wsparcia. Pani Krystynka Baron, piękna intuicja, karta jasnowidzenia, ale też otoczenia się aniołami przede wszystkim, cudownej takiej energii, takiego spokoju, takiego wsparcia, tego, co jest bardzo ważne. Moniczka, co tutaj mamy? Zapytaj się aniołów o pomoc i poproś aniołów o pomoc. To jest taka cudowna karta. Skelly, pomyśl o ochronie. Moi drodzy, ja wracam do waszych horoskopów. Zapraszam was na poranne i na wieczorne transmisje. Mój tymczasowy Facebook to Anila Ben Taleb. Jutro 8:45 odpalam YouTube'a. 8:45 <laughs> odpalam YouTube'a, więc albo będę najpierw na Instagramie, a może będę potem, więc życzę wam spokoju, wyrozumiałości, cierpliwości. Ja już pracuję nad waszymi dalej horoskopami, pytankami, więc zapraszam serdecznie. Na Facebooku znajdziecie mnie jako Anila Ben Taleb i zapraszam na konkurs o aniołach. Zapraszam was serdecznie. Pozdrawiam.